Tomasz Stockinger zaskoczył swojego syna bardzo odważną decyzją. To był dla niego kompletny szok, nie spodziewał się tego po swoim ojcu. Dla syna wywrócił swoje życie do góry nogami. Tomasz Stockinger nie jest już najmłodszym mężczyzną. Ostatnio podjął ważną decyzję w swoim życiu. Jego syn, Robert, był zaskoczony wiadomością, którą przekazał mu sławny ojciec. Tego nikt się nie spodziewał, Stockinger zaskoczył nie tylko bliskich, ale i fanów. Tomasz Stockinger podjął ostateczną decyzję. Popularny aktor jest bardzo związany ze swoim synem, Robertem. Młody dziennikarz może liczyć na wsparcie swojego ojca w każdej sytuacji. Teraz jego tata podjął ważną decyzję, którą zupełnie zaskoczył jedynaka. Mężczyzna zrobił to, by zapewnić mu dobry start w przyszłość. Tomasz Stockinger posiada ogromny dom na warszawskim Ursynowie. Według doniesień medialnych posiadłość warta jest blisko dwa miliony złotych. Mężczyzna przeprowadził się tam, by spełnić swoje marzenie z młodości, lecz samotne mieszkanie w pięciopokojowym domu nie przyniosło mu tak dużej satysfakcji, na jaką liczył. Teraz aktor podjął decyzję, że przekaże dom w ręce jedynego syna, który niedawno założył własną rodzinę. To było postanowienie Tomka, niczym nie wymuszone. Zdecydował, że swój dwustumetrowy dom odda synowi, Robertowi. Tomek stwierdził, że syn będzie miał z niego większy pożytek. Robert jest rozwojowy, założył rodzinę, ma żonę, dwuletnią córeczkę. Tomek podarował więc dom synowi, a sam przeprowadził się do mieszkania, przekazał informator tygodnikowi Świat i Ludzie. Dalsza część tekstu pod galerią. Tomasz Stockinger przekazał swój dom synowi. Mężczyzna jest bardzo związany z synem i jest z niego niezwykle dumny.
Cieszy się, że dzięki niemu jedynak będzie miał nowe miejsce, by budować swoje życie rodzinne. Robert wraz z żoną Patrycją wychowują córkę, Oliwię. Dzieli wszystkie obowiązki z żoną, z zapałem i radością. Obserwował mnie w roli taty, widział, że też robiłem wszystko w domu, łącznie z gotowaniem i zmywaniem. I wcale nie był to wynik przymusu. Robert poszedł w moje ślady, przyznał Tomasz Stockinger. Dzisiaj grzeje, jeden. Kelnerka myślała, że nikt jej nie widzi. W kuchni podniosła spódnicę i coś okropnego. Wszystko nagrano dwa. Życie Wiśniewskiego się załamało, przeżył okropną tragedię w rodzinie. Długo nie mógł się pozbierać. Tomasz Stockinger przeprowadził się do mniejszego mieszkania, a jego syn wraz z rodziną zamieszkali już w pięknej posiadłości. Aktor wyprowadził się z wartego prawie dwa miliony domu. To wcale nie była łatwa decyzja, ale czego nie robi się z miłości. Napisał Świat i Ludzie. Najlepsze newsy dnia, źródło, Pomponik. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.